Witajcie. Wielki Piątek to smutny dzień, dzień żałoby. Przypomina on o tym, że Jezus umarł na krzyżu po długiej męce, ale również o Jego zwycięstwie nad śmiercią. Chrześcijanie przychodzą do kościoła, aby modlić się przy grobie Pana Jezusa. Klęczą przy krzyżu, który jest najważniejszym znakiem chrześcijaństwa. W tym dniu nie ma mszy, a przy grobie pełnią wartę żołnierze, harcerze i strażacy. Ulicami miast odbywają się procesje Drogi Krzyżowej. Posłuchajcie fragmentu opowieści biblijnych o śmierci Pana Jezusa. A więc myślisz, że naprawdę jesteś królem? Zaśmiewali się, tak? No to spójrz na siebie teraz. Jezus nie rzekł ani słowa. Całe ciało miał obolałe, serce o mało mu nie pękło, lecz nie odezwał się ani słowem. Później włożyli mu na ramiona krzyż z ciężkiego drewna. Ruszaj! I powiedzili go przez miasto. Niektórzy ludzie, widząc ten orszak, płakali, inni cieszyli się, lecz wszyscy szli za Jezusem. Kiedy wyszedł już z miasta, ciężko stąpając, wlókł krzyż na pobliskie wzgórze. Gdy weszli na jego szczyt, położyli Jezusa na krzyżu i gwoźdźmi przybili do drzewców. To bardzo bolało. Potem postawili krzyż tak, żeby wszyscy mogli go widzieć i pozostawili Jezusa, aby skonał. Złoczyńca, który wisiał na krzyżu obok, bał się. Wtedy Jezus przemówił do niego i uspokoił go pocieszającym słowem. Była tam również matka Jezusa, stała pośród tłumu. Jezus dostrzegł ją i zawołał do jednego z uczniów. Zaopiekuj się nią, proszę cię, Janie, jest odtąd twoją matką. Maria płakała, płakali przyjaciele Jezusa, lecz na wielu twarzach malowały się inne uczucia niż smutek i rozpacz. Tylu już ocaliłeś, zaśmiał się ktoś, dlaczego więc siebie teraz nie ocalisz? Jezus wiedział, dlaczego Bóg chciał go ofiarować za wszystkie złe uczynki, których ludzie dopuścili się od początku świata. Wkrótce niebo zachmurzyło się i ziemia zadrżała, jak gdyby samemu Bogu pękało serce. Właśnie wtedy to się stało. Dokonało się, wyszeptał Jezus i pośród smutku i ciemności skonał.